Już po raz drugi Akademia Piłkarska Chojnik zorganizowała turniej dla najmłodszych z okazji Dnia Dziecka. Rywalizacje odbyły się na czterech boiskach w dwóch grupach wiekowych. Oprócz lokalnych drużyn w rozgrywkach wzięli udział również piłkarze z Wrocławia i Jawora. W sumie w turnieju zagrało szesnaście drużyn.
Są dwie grupy, osiem drużyn w roczniku dwa pięć i młodsi, osiem drużyn w roczniku dwa osiem młodsi.
A jak wyglądają rozgrywki? W jakim systemie?
Każdy z każdym gra po dziesięć minut.
Nie ma tu przegranych.
Nie, dzisiaj wszyscy są zwycięzcami, wszyscy dostaną złoty medal na koniec rozgrywek, także myślę, że będą zadowolone dzieci.
Dużo grup przyjechało, w zeszłym roku był to turniej, można powiedzieć, lokalny. W tym roku mamy już Śląsk Wrocław, Jaworię Jawor, czyli drużyny troszeczkę odległe od nas. Docelowo mamy nadzieję, że się uda doprowadzić, że będzie to turniej międzynarodowy. Zaprosimy drużyny z Czech, z Niemiec. Tutaj także, także no myślę, że fajna impreza, w zeszłym roku bardzo udana. Dopisuje pogoda, dzieci są zadowolone z tego, co widzę, jak grają. Nie ma wielu łez, co, co w tym wieku się bardzo często zdarza, a to jest chyba najważniejsze. Taka idea, żeby dzieci się bawiły i cieszyły. W końcu to jest z okazji Dnia Dziecka, więc ich święto.
Najmniejsi, którzy zaczynają u nas treningi, pięciolatki, mają szansę zagrać pierwsze swoje turnieje w życiu. Jest to dla nich super zabawa i przeżycie.
Gramy pięciu zawodników plus bramkarz. Ale zasady są ogólne takie, mówię, tu jest, nie, nie mamy nacisku na jakieś tam auty, jakieś delikatne przepychanki. Oczywiście wiadomo, że reagujemy, gdy są sytuacje takie bardziej stresowe. Ogólnie chodzi o to, żeby dzieci się ruszały, bawiły i żeby im mniej przepisów w tym wieku, tym lepiej dla nich, tym lepiej to wygląda. One mają się nie stresować tym, że ktoś tam źle wyrzucił aut, czy, czy gdzieś kogoś niechcący popchnął, bo, bo, bo to im będzie bardzo przeszkadzać. Oni też bardzo przeżywają takie sytuacje, kiedy zbyt często słyszą gwizdek, więc, więc staramy się unikać tych sytuacji stresujących dla nich.
A co na to młodzi piłkarze?
Dobra zabawa.
A podoba Ci się turniej?
Tak. Fajna zabawa tu jest. To jest dużo zabawy i to jest sport.
A podobają Ci się takie turnieje?
Tak.
A wygraliście?
Tak.
Ile bramek strzeliłeś?
No idziemy. Dużo jest sportu, zabawa fajna.
A taki, taki turniej Ci się podoba?
Tak.
A dlaczego?
Bo lubię stać na bramce, jest rywalizacja.
Zabawa była przednia. Oprócz rozgrywek sportowych nie zabrakło atrakcji takich jak loteria fantowa czy grill.